Witajcie! Co w dzisiejszym odcinku? Jak widać na załączonym obrazku, Las Ogród, las24.pl i model 543 XP. Pilarka Husqvarna, zakupiona w dobrej cenie 2679 zł. Uważam, że warto. Co teraz sklep nam oferuje w swojej karcie gwarancyjnej? Oczywiście tutaj kupiona ona była wysyłkowo. I co nam chłopaki zrobili? Sprawdzenie kompletności maszyny i dokumentacji. Ładnie. Uruchomienie ładnie. Sprawdzenie działania zespołów roboczych. Regulacja. Super. Sprawdzimy to. Instrukcja. Zasady bezpieczeństwa, uruchamiania, zatrzymanie. No i mamy kartę gwarancyjną, podbitą, podpisaną. Także bardzo dobra robota. Zobaczymy, co tutaj się jeszcze kryje. Ja tego jeszcze nie oglądałem, nie otwierałem. Husqvarna jeszcze w paczce. Paczkę otworzyłem i tylko wyciągnąłem właśnie tutaj tą kartę gwarancyjną. Jak tutaj działa nasz sklep? Pilarki spalinowe. Wszystko sprawdzono, sprawdzono, sprawdzono. Bardzo fajny protokół. Kontrola techniczna. No wszystko można powiedzieć, czego dusza zapragnie. Także naprawdę, naprawdę. Kto będzie chciał, sobie tam zatrzyma, przeczyta sobie. Wiatr dziś wieje. I jak widzicie, świeży zakup. Cena tej pilarki naprawdę znakomita, uważam. I w tej cenie dobry wybór. Można byłoby kupić Husqvarnę 353. Można byłoby kupić tam jakieś Echo z OLX również w cenie około 2000 zł. Tutaj mamy jednak produkt nowy, zakupiony w autoryzowanym salonie, serwisie Husqvarny, sprawdzony, z gwarancją. Czy koszt na przykład, bo Husqvarna najtaniej to kosztuje ta 353 na przykład około 2100-2200 zł, bez gwarancji, bez sprawdzenia, bez żadnych dodatkowych akcesoriów. Tutaj dokładamy, akurat udało się wyrwać dobrą cenę, te parę stówek, no i mamy produkt, uważam, pierwsza klasa. Jak to wygląda, jak się będzie sprawdzała, zobaczymy. Jest to pilarka zakupiona za własne pieniądze, jest to pilarka mojego tutaj kolegi. Udostępnił ją właśnie do tak zwanego unboxingu. Pozwoli ją nawet sprawdzić, ale ja mu tej przyjemności nie będę odbierał. Poczekamy, zobaczymy. Ja ją uruchomię, rozpakujemy sobie ją, zobaczymy, jak wygląda.
I oddamy ją dla niego z powrotem, żeby mógł sobie ją użyć pierwszy raz. I później jeszcze, jeżeli będzie okazja, pożyczę ją od niego i troszeczkę spróbujemy w drewnie. Będzie to test długodystansowy. Jeżeli życie pozwoli na to, żeby sprawdzić ją jeszcze za jakiś czas, pokazać ją jeszcze raz po czasie jakiegoś użytkowania. Jest to sprzęt, mówię, nasz tutaj, dokładnie mojej kolegi. Będzie tutaj cały czas, jest na gwarancji i będziemy go testować. Zobaczymy, jak się będzie sprawdzał. A tak wyglądał karton. Chłopaki dali duży karton. Właśnie było zapakowane już ta karta gwarancyjna. I oto mamy pilarkę. Pilarka, tak jak wspomnieli. Mamy w środku też tutaj paragon 2680 zł. Tak to tutaj wygląda. Wizytóweczka. Paragonik, także nie jest to żadna tutaj ściema, że tutaj tą pilarkę ktoś tu sponsoruje. Jedynie my sami tutaj. A dokładnie mój kolega. Zakupił ją, szczerze się przyznam, ponieważ szukał dobrej pilarki. No i mu ją poleciłem. No i teraz w komentarzach możecie pisać, czy dobrze poleciłem, czy nie. Ja sam jestem ciekaw, bo nie miałem takiej pilarki osobiście nigdy w użytkowaniu. Mamy jakiś wkrętak, encyklopedię do czytania od Husqvarny, osłonę zima. Tu było też zaglądane, sprawdzali coś chłopaki, albo to dołożyli. To jest osłona, moi widzowie, taka fajna, silikonowa, żeby ją tylko wetknąć, także też fajne, ciekawe rozwiązanie. Mięciusieńka. Karton oczywiście był przez chłopaków otwierany. Tutaj wycięli profesjonalnie otwór na prowadnicę. Co tutaj mamy jeszcze w zestawie? Standardowo klucz. No ja to w unboxingach najlepszy nie jestem, nie? I oto nasza ślicznotka. I za chwilkę przyjrzymy się jej bliżej. Pierwsza sprawa, która mi się nie podoba na wstępie. No bo ja będę szczery tutaj, jak wam powiedziałem. Co mi się podoba, to mi się podoba. Zapakowanie, serwis, karta gwarancyjna, wszystko fajnie. Ale co mi się nie podoba, to też wam powiem.
Ogólnie w tej maszynie. I tutaj, jak i w maszynie, jak i konkretnie w tym egzemplarzu, jak i w przygotowaniu tutaj przez chłopaków tej maszyny. Na przykład, bo sprawdzimy sobie, jakie ma obroty, jak jest wyregulowana. Jeżeli chodzi o wykonanie, pasowanie elementów na pierwszy rzut oka, nie jest to dokładnie to, co było kiedyś w Husqvarnie w latach 90., w latach 2000, w modelu na przykład 346 XP. No nie oszukujmy się, moim zdaniem to już nie są dokładnie te maszyny. Nie zwraca się tak na szczegóły i bez znaczenia, czy ta maszyna jest produkowana w Niemczech, w Szwecji, czy na zlecenie w Chinach. Kiedyś takich rzeczy jak tutaj, ja wam pokażę to z bliska, i to dotyczy wszystkich modeli Husqvarny, jak i Stihla. W większości trzeba byłoby wszystkie pilarki oglądać, jeżeli zwracacie uwagę na takie detale, jak tutaj, że tutaj przejeżdżacie po tej przerwie, po tym łączeniu i tutaj czujecie coś takiego. Pilarka, której ja tam miałem wcześniej, właśnie model na przykład 372 XP, 254, 054, 154, takie coś nie miało miejsca. Poza tym tutaj jakiś taki ślad, taki zaciek na naklejce, być może fabryczny, może coś tam chłopakom kapnęła kropla benzyny i już coś zostało. To też jest nie do pomyślenia kiedyś. Nawet stara naklejka w Husqvarnie 40 po 15-20 latach nie miała takiego na przykład zacieku, jeżeli wszystko było z nią ok. Kolejna sprawa. Tutaj jakieś ślady oleju, taka troszeczkę otłuszczona jest, no ale to wiadomo, to w transporcie, jeżeli pilarka była uruchamiana, a była uruchamiana, bo mamy ślady oleju, także chłopaki tutaj nie kłamią, faktycznie uruchamiali, coś tam sprawdzali, to takie coś jest wybaczalne, bo to nie jest już fabrycznie nowa, tylko uruchomiona przez nich, a uruchomiona przez nich w trosce o użytkownika. Co na dzień dobry mi się też nie podoba w tym modelu, to tutaj te kanały z tą klapką, klapka wygląda solidną, ale te śrubeczki z tak małym gniazdem, tam na tak malutki kluczyk, no wygląda to wątpliwie i bardzo łatwo jest uszkodzić tutaj takie gniazdo. Ja wierzę, że Husqvarna tu użyła odpowiednich materiałów, twardych materiałów, no ale wygląda to na pierwszy rzut oka nieco zabawkowo. Jednak tutaj tak się przyczepiłem do tych szczelin. Z tej strony widzicie, szczeliny też nie są tak idealnie spasowane i też czuć taką tutaj skrobaczkę. Rączka już jest wykonana fajnie, dobrze leży w dłoni. Tu znowu się odniosę do Shindaiwa 501, do pilarki japońskiej 501. Wszyscy zaznajomieni z tematem wiedzą, o co chodzi. Ta pilarka trzyma się w dłoni, jeżeli chodzi tu o rączkę, samą ergonomię na dzień dobry. Jeżeli chodzi o gołą dłoń, dużo lepiej. To są moje pierwsze uwagi, ja to wyciągnąłem z kartonu, także tak jadę z wami. No i przystąpimy sobie jeszcze do tutaj sobie zobaczymy i sobie zajrzymy kamerką też do cylindra. Może nam się tutaj to dzisiaj na spokojnie uda.
No tutaj fajnie, śrubeczka. No i tradycyjna taka klapeczka. Filterek. Wszystko jest czyściutkie. Wszystko jest nowiutkie. Tak to wygląda. No mówię, dzisiaj żadne pilarki już nie są tak wykonane jak kiedyś. Dbał się o tak o szczegóły. Chociaż tutaj tak naprawdę w tej cenie, którą ja zapłaciłem, tutaj inaczej ja, mój kolega zapłacił, a w której ja znalazłem mu tą pilarkę i mu ją zaproponowałem, wygląda to dobrze. Gaźnik Walbro. Najważniejsza jest jakość wykonania, czyli elementy. Jeżeli te gumki, jeżeli simmeringi, wszystkie uszczelniacze, membrany są z właściwych materiałów, to taka pilarka będzie się naprawdę cieszyła bardzo długą żywotnością. I takie malutkie niedociągnięcia na tej pokrywce, to po zakupie sobie możecie nawet, nie wiem, obszlifować pilniczkiem do paznokci, bo tu są faktycznie ostre krawędzie, o takie tu rzeczy. Jeżeli komuś to przeszkadza. Tutaj takie nadlewy, jak widzicie. Bo ja to nagrywam, nie patrzę tam, to o tutaj coś takiego, nie? To możecie sobie dopracować. Filtr. Ale mówię, to rzecz wymienna. Nie wygląda źle. Jednak jakoś te stare filtry troszeczkę bardziej, w tych starych pilarkach troszeczkę bardziej mi pasowały. Jednak teraz się nie wypowiadam, bo najważniejsze jest to, czy ten filtr będzie działał. A to będziemy wiedzieć za jakiś czas, bo to nie jest pokazówka, jak w większości takich kanałów jakichś tam, które nie pracują pilarkami, tylko po prostu pokazują je. To jest takie troszkę bez sensu, nie? No bo to wyciągnięcie z kartonu, to mówię. To sobie można wyciągnąć i sobie tam poopowiadać. Jeszcze jak ktoś tam nie jest mechanikiem, nie naprawia pił, no to sobie tam może poopowiadać różne rzeczy i że tak powiem, wszystko mu tam ujdzie na sucho. A ważne jest, jak taka pilarka sprawdzi się nie tylko przy kilku cięciach pierwszych, ale ważne jest, jak ona będzie pracowała w dłuższym czasie. Teraz tak. Co mi się już nie podoba i co zauważyłem właśnie przed chwilą, bo cały czas jestem z wami, nie rozłączałem się, bez żadnych cięć. I to można powiedzieć, że od razu przy wyciągnięciu jej prawie że z kartonu. Zobaczcie, jak jest napięty łańcuch. Zobaczcie. Mimo wszystko hamulec jest spuszczony, zaciągnięty, spuszczony. Zobaczcie. Ja nie mogę prawie tym łańcuchem obrócić. Fajnie, bo on się obraca cały czas taką samą siłą. Być może, że przy kilku dodaniach pierwszych gazu i przy kilku pierwszych cięciach on się zluzuje, ale na tę chwilę no to jest napięty, że ho, ho. Uważam, przesada. Łańcuch fajnie, pełne dłuto, to mi się podoba. Rozmiar 325, super. 1,3 rowek. Także 38 cm prowadnica. Dość spora, uważam, uniwersalna. Może była dla mnie troszkę nawet za duża. Dla tak malutkiej, fajnej, lekkiej pilareczki, bo jest faktycznie nie jest ciężka. Wolałbym troszeczkę krótszą tą prowadnicę. To jest taka prowadnica uniwersalna. No i zobaczymy, co chłopaki nam zalali. Teraz i ogród. Także dziękuję Wam za pilarkę, dotarła. I jeszcze będzie w telewizji.
No, śniadanie chłopaki jedliście, ale paliwa nie ma nic. Wszystko zostało wylane, czyli bez płynów. Dokręcone to wszystko bardzo mocno. No, uszelka ok, nic się z tym nie dzieje. Gruba gumowa. I tu tradycyjnie korek, korek. Fajnie, że zalali też olej. Nie robią, no też dokręcone. Nie robią pierwszego uruchomienia na sucho. Jeżeli chodzi o to, że bez oleju do prowadnicy. To jest istotne, żeby pompa oleju ruszyła od razu na mokro. Rączka fajna, guma fajna, kabłąk właśnie jest aluminiowy. Tutaj to mocowane jest z dwóch stron. Jeżeli chodzi o hamulec, no okej. Zluzuję lekko prowadnicę, jeżeli chodzi o łańcuch. I przystąpimy do uruchomienia i sprawdzimy obroty maksymalne. W tych nieco bardziej stabilnych warunkach zajrzymy sobie jeszcze do cylindra. Świeca NGK, fajnie. Malutka świeca na klucz 16 mm. Tu mam taki typowy stary klucz samochodowy, gdzieś tam jeszcze od starego, starego naszego Volkswagena Polo. No i co, malutka świeca, no i tutaj tak, kolor jak widzicie, no na dzień dobry. Widać, że pilarka, no tak łapie troszeczkę taki biały, siwawy kolor, także była nówka sztuka i poszła na dotarciu, pewnie na mieszance 1 do 50 i troszeczkę temperaturkę taką jakby złapała. Nie? Widzicie? Zobaczcie, ta końcóweczka, ona jest biała, ale to nie jest już ta biel nowej świecy. To już jest taki delikatny właśnie nagar. O, teraz to widzicie, ja to ścieram. O. Nie? I o, widzicie, o co chodzi? No, czyli to spalanie było jak... I teraz o, zobaczcie, jaki ma kolor, nie? Czyli to już był nalot biały, czyli mieszanka tutaj jest już jakby delikatnie na wstępie dość uboga. Teraz nie wiadomo, na jakiej mieszance chłopaki wystartowali, jeśli chodzi o mieszankę olej. Dobra, tłok mamy na dole, wchodzimy kamerką, zbyt dużo nie zobaczymy, bo otwór to jest bardzo mały, a moja kamerka jest bardzo duża i utrudnia to obserwację. Reality. Wchodzimy na żywo. No, kamera w kamerze i z kamerą. Jak to tam wygląda?
No i jak widzicie, pierwsze uruchomienie. I teraz ktoś mi to powie, że od razu można palnik dawać na 1 do 50 świeżo uruchomionej pilarce i że nie musi chodzić na wolnych obrotach i że docierania to nie ma. A co tutaj widzicie teraz? Zobaczcie, nowa pilarka prosto do sklepu. Ja to będę monitorował i to ten film powtórzy, jeżeli będzie cokolwiek się działo z maszyną, posłuży jako dowód do gwarancji. Widzicie, to jest nowa maszyna i tu już macie pewne delikatne smugi. Także ja mówię, skoryguję ją, zobaczymy, jak chłopaki ustawili. Ja tu wleję bogatszą mieszankę, zmniejszę jej obroty, bo nie 14,5. Zobaczymy, ile ma, odniosę się do tego, ile miała, w tym momencie ile ma i odpowiednią ilość zmniejszę. Plan mój jest taki, że jeżeli ona jest de facto max 14500, to jest max 14500, a nie, że ma mieć 14500. I w tym przypadku tutaj to, co widzicie, taką czarną tą, to jest cień, nie? To tym się nie przejmujcie. To takie mazajki podłużne. I tu, co mi się nie podoba, i to te miejsca, w których widzicie te mazajki, to nie są mazajki takie typowe. W miejscu, w którym się, że to zrobi pierścień, czy coś tam. Nie. To już jest temperatura. Widzieliście biały nagar na świecy. No i teraz, no teraz tam skacze tutaj ten pajac jeden. Spokój mi tu. I tutaj właśnie złapałem ostrość na to miejsce. O. I teraz mam, mówię, ten, ale widzicie to tam w rogu? O, tam właśnie. Teraz się to takie ciemne zrobiło. Takiego czegoś być nie powinno i w tych miejscach, jeżeli ona się będzie zacierała, to właśnie w tych miejscach się zatrze. Także będziemy monitorować taką tą pilarkę, sprawdzać i w razie potrzeby mamy tutaj dowód na kamerce. O, i teraz to tam w miarę widać. Ja to sobie patrzę na żywo, bo muszę też to ocenić. I także tutaj już niestety temperatura się zrobiła duża. Zimny silnik, szybko dużo gazu, maszyna zupełnie nowa, tłok się rozgrzał, zimny cylinder i doszło tutaj do kontaktu delikatnie tłoka z cylindrem. I tego jestem niemalże pewien i tego nie zrobił pierścień, moi panowie, czy panie moje, które serdecznie pozdrawiam, ponieważ takie wtedy mozaiki byście mieli na całym cylindrze, żeby to pierścień rysował i coś byłoby nie tak, czy jakieś byłyby zanieczyszczenia w cylindrze. A w tym momencie zobaczcie, co tutaj macie, tak? I teraz takie coś to jest właśnie docieranie na ostro do wszystkich gamoni, że nie trzeba docierać pilarki, gamonie jedne. Nie docierajcie sobie. Ja będę docierał delikatnie, za chwilkę ją sobie zaleję paliwem, rozgrzeję, pochodzi sobie 5 minutek na jałowych obrotach, wówczas sprawdzimy obroty, pokażę Wam to A jak chcecie sobie docierać na ostro, sobie docierajcie. Nie, nie trzeba, pewnie, że nie trzeba. To na pewno wydłuży Wam żywotność Waszych maszyn. Bez znaczenia. Po Shindaiwa, przez znaka. Co byście sobie życzyli. To nie jest dobre. No dobra. Koniec marudzenia i koniec o gamoniach i o docieraniu na ostro. Bo przecież można. A kto wam zabroni? No kto wam będzie bronił? Pizdej na gaz! Wkręcamy świecę. A dlaczego tak się nie ogólnie nie przeklinam i w ogóle staram się unikać takich wstawek, ale niech jest wesoło. Ja to mówię bez nerwów, ja to mówię ze śmiechem, bo przecież każdy zarabia na swoje pieniądze. Ok. Teraz szykuję mieszaneczkę. Mieszaneczkę przygotuję sobie tutaj. Jak myślicie, jaką? 1,33, 1,35, coś takiego. Między 1,30 a 1,40. Tutaj widać, trzeba uważać tutaj z montażem, żeby tą śrubkę widać łapać dość prosto, żeby ona nie łapała krzywo. Ale to jest metalowe wszystko tutaj, no to nie powinno być źle. Także jakoś o trwałość się tego nie boję, ale ma tendencję do łapania pod kątem, nie? Trzeba na to uważać, już widzę. Nie jest to takie intuicyjne. Nie ma to jak te zapięcia takie faktycznie na te klipsy. To jest bajka, mówię wam szczerze. Pach, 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 macie od razu całą pilarkę, 3 klipsy. Dostępną, możecie sobie przejrzeć, obejrzeć, wyczyścić, wydmuchać. Ta konstrukcja tutaj przykręcana jednak troszeczkę no, zniechęci was, żeby tak szybko sobie odpiąć i przedmuchać pilarkę. Odmuchacie ile możecie. Ten dostęp tutaj jest nieco utrudniony taki, nie? Jednak trzeba tutaj coś tam kręcić śrubkami. No nic, idę przygotować mieszankę. Dobrym zwyczajem jest, tak jak robi pilarz amator, odkręcić świecę i kapkę oleju w strzykawce, 1-2 ml w takiej strzykawce, nie więcej. Już 2 ml będzie maks, tak naprawdę 1 ml, bo olej był teraz odmierzony strzykawką, paliwo będzie świeże. Tutaj to właśnie mieszam. Lejek, jak widzicie, tak? Czyściusieńkie paliwo, to nie ma lipy. Dobrze jest na taki silniczek troszeczkę kapnąć. Jeżeli oni uruchomili to od razu na 1 do 50 na suchym silniku, ja nie jestem zwolennikiem takich metod. Te ryski w cinche, czy tam takie już mozaiki, które było widać, tak jak ja mówię, ta pilarka nie była jeszcze używana. To jest tak jak to widzicie tutaj. Jeszcze chcę specjalnie to udokumentować. I zaraz sobie tutaj zjedziemy. Tak, to tak jak dostała, tak jak właśnie przed chwilą wyciągnąłem z paczki. Nie było nic cięte. Warto taką mieszaneczkę wymieszać. Zobaczcie, kolor zielony. Bardzo ładny. Dlaczego mogły powstać te rysy? Nowy silnik. Chłopaki zapewne też nie mają czasu i może to będzie dobra rada, żeby tak nie robili z pilarkami na wysyłkę i nie tylko. Pytanie, ile docierali tą maszynę i ona pracowała. Widać po świece, że jakiś tam nagar się zrobił, chwilkę pracowała. Jeżeli od razu zrobili rozgrzanie takiej maszyny i regulację, czyli maksymalne obroty, jeżeli te obroty będą ustawione tutaj na maksymalny swój pułap, czyli 14,5 tysiąca, no to nie jest to zbyt zdrowe podejście, tak? Bo po pierwsze, regulacja od razu na pierwszych chwilach pracy, czyli maks rura, To niedobrze. Ja tu leję do pełna, bo ja to wypalę, bo ja chcę wstępnie właśnie podocierać tak sobie lightowo. Całkowicie bez obciążenia. Dla niektórych, że zacierać, nie? No, no, no. Ja sobie będę zacierał po swojemu. Także będzie docierana na delikatnie, bez pracy. Chodzi sobie. I teraz tak, od razu sprawdzili, jak powiedzmy odpalili, pochodziła sobie 10 minut, czy tam popałowali ją 10 minut, nie wiem, jaka tam jest procedura. No i później od razu pełna kita i regulacja, czy tam sprawdzenie. Nie wiem, jak tam dokładnie to było, byłoby warto wiedzieć, co prowadzi do od razu takich, można powiedzieć, już delikatnych obrażeń. No ale na pewno jest to niewłaściwa procedura. Przy okazji, gdy wlałem sobie już tutaj olej, warto zwrócić uwagę, regulacja dawki oleju i pływająca zębatka. O to chodzi. No i tych korków mówię, nie trzeba dokręcać tak aż mocno. To z czuciem. Nie ma potrzeby tak tego cisnąć. Powinno być wszystko ok. No to idziemy odpalić bestię. Szczerze powiem Wam, że sam się zastanawiam, czy sobie taką nie kupić. Mając do dyspozycji budżet 3000 zł, jaką pilarkę byście wybrali? Możecie mi też pisać w komentarzach. Jestem bardzo ciekaw, co lubicie i Waszych opinii. I czy wolelibyście sobie zrobić takie pierwsze uruchomienie sami, pozostawilibyście to gestii serwisowi. Ok, jest wiatr, za co Was przepraszam. Trudno, jakie warunki mamy, takie mamy.